Witajcie bardzo serdecznie, moi mili. Wcześniej przedstawiłem wam 5 fajnych anime, które dopiero wychodzą, a dziś przedstawię wam drugą część tego materiału.
I can't really help the fuck ups, I'm just glad I had 'em.
W odległej górskiej wiosce zaczynają pojawiać się ciała zwierząt, które gniją po jednej nocy. Inugami, detektyw z Tokio specjalizujący się w okultyzmie, zostaje wezwany do zbadania sprawy. Podczas pracy nad sprawą zaprzyjaźnia się z obcym chłopcem, który pracuje na co dzień w tutejszych terenach zamiast chodzić do szkoły. Unikany przez rówieśników i nazywany Dorota Bow po yokai, które żyje w błocie, pomaga Inugamiemu odkryć prawdę o zabójstwach. Ale nadprzyrodzone siły działają i choć Dorota Bow jest tylko przezwiskiem, może nie być jedyną rzeczą w chłopcu, która nie jest ludzka. Historia jest dosyć prosta i krótka. Zaczyna się ona, gdy 14-letnia Ai Ooto znajduje jajko podczas wieczornego spaceru. Towarzyszy przy tym tajemniczy głos, który mówi: jeśli chcesz zmienić przyszłość, po prostu myśl o tym, uwierz w siebie i rozbij jajko. Ai rozbija jajko i to, co się już tam wydarzyło, to musicie sprawdzić sami.
You have to keep playing.
Jak zobaczyłem zwiastun tego, pomyślałem, że to może być anime o pająku i wszystko będzie się działo wokół jego, ale na szczęście mamy też normalne postacie. W bliżej nieznanym świecie bohater i król demonów toczą bitwę. Ich wielka magia przenika między wymiarami i powoduje eksplozję w klasie pewnego liceum. Uczniowie, którzy w wyniku tego zginęli, zostali wskrzeszeni w innym świecie. Najgorsza w klasie uczennica, która także znalazła się w tej grupie, szybko przystosowała się do nowego życia, bo nie zgadniecie, tak, została wskrzeszona jako pająk i możemy śledzić jej poczynania w tym irracjonalnym świecie. Hortensia Saga to średniowieczna opowieść fantasy o wojnie i chaosie. 3 lata temu król został zdradzony i zamordowany przez jednego ze swoich książąt, ale teraz po latach pierwotny następca tronu osiągnął pełnoletność. Ukrywając się pod postacią mężczyzny, dziewczyna i jej lojalny zespół rozpoczynają misję ratowania swojej ojczyzny, by powstrzymać tą wojnę i uratować ludzi, którzy potrzebują pomocy. Pewnego dnia w wiosce Esha na obrzeżach Ringarindo pojawia się tajemniczy mężczyzna o imieniu Back Arrow. Arrow stracił swoje wspomnienia, ale mówi, że wszystko co wie, to, że przyszedłem zza muru. Aby przywrócić swoje wspomnienia, Arrow wychodzi za ścianę, lecz jest wplątany w walkę, w której walczy sam ze sobą, by odzyskać swoje wspomnienia. Przedstawiłem wam już teraz 10 anime, które najbardziej przypadły mi do gustu i które wychodzą aktualnie w tym sezonie zimowym. Czekamy na kolejny sezon i przedstawię wam jakieś to kolejne anime z następnego sezonu, które moim zdaniem można byłoby się z nimi zainteresować. Jeśli macie jakieś ciekawe pomysły, co chcielibyście, żeby przedstawił, to piszcie w komentarzu, a ja uciekam, trzymajcie się, pa pa.